Cześć, ja jestem Adam. Pewnie wielu z Was, w tym ja, chciało kiedyś napisać książkę, albo nadal chce. I pewnie wielu z Was, w tym ja, odkłada to na później, tworzy historię tylko w swojej głowie i tak dalej, i tak dalej. No nieważne, to jest temat na kiedy indziej. W każdym razie ja kiedyś, dawno, dawno temu, gdy miałem trochę więcej czasu, też coś tam napisałem. A raczej chciałem napisać. Bez większego pomysłu i planu na całość napisałem kilka stron, no i tak je zostawiłem. Czy to dobrze, czy źle, nie wiem. Wiem, że do tej historii już nie wrócę, więc chciałem się z wami nią podzielić, bo mimo wszystko ją lubię. I stąd tytuł tego filmiku. A o co chodzi z całym tym księżycem, kosmosem, to dowiecie się w trakcie. Nie wiadomo, jak powstał nasz świat. Nie wiadomo kiedy. Nie wiadomo podczas ilu lat, ilu miesięcy, tygodni, dni. Nie wiadomo, kto go stworzył. Nie wiadomo po co. Wiemy jedynie, że było to bardzo, bardzo dawno temu. Przez ten czas stworzyliśmy historię, którą znamy i tą nieznaną. Stworzyliśmy cywilizacje, które upadały i ponownie odradzały się. Legendy i opowieści, którym nadaliśmy własne życie. Stworzyliśmy nasz świat obecnie. Z nieznanym początkiem żyjemy i umieramy, tworząc kolejne karty naszej historii. Nasi praojcowie podają jedynie legendę na temat powstania naszego świata. Według niej jakaś nieznana, potężna siła krążyła po wszechświecie, tworząc z ciemności kolejne galaktyki. Siła, która stworzyła przestrzeń i czas, która zmaterializowała niebyt. Każdego dnia doglądała rosnące gwiazdy, planety i inne ciała niebieskie. Nie wszystko jednak rozwijało się pomyślnie. Niektóre gwiazdy spadły i do dziś krążą po ciemności. Niektóre planety, pragnąc podróżować wraz z kometami, rozpadły się na niezliczone części i co większe fragmenty ruszyły za nimi. Każda z nich pozostawiła po sobie kosmiczny pył. Pył ten miał wszystkie kolory, nawet wykraczające poza gamę tęczy, w zależności od drobin. Mała jego część próbowała bezsilnie dogonić podróżujących starszych braci. Większość zawisnęła w niemocy i bezczasie. Po pewnym czasie pyłu było coraz więcej i nie można było nad nim zapanować. Siła, która go stworzyła, postanowiła ulepić z pyłu nową, ostatnią już planetę. Zebranie pyłu z całej przestrzeni zajęło jej wiele lat. Z powodu ogromnej ilości pyłu siła utworzyła planetę obszarem górzystym, a wokół niej osadziła 7 księżycy, również utworzonych z pyłu.
Planeta była miejscem smutnym i opuszczonym. Kolory pyłu wymieszały się, tworząc szare odcienie Ziemi. Inne planety były znacznie mniejsze od tej. Kule stworzone z gazów, ciał stałych i innych pierwiastków były też znacznie szczęśliwsze. Rosnąc, same decydowały, jak wielkimi pozostać. Kolor ich powierzchni odpowiadał budującemu je pierwiastkowi. Gdy jeszcze były małe, bawiły się ze swoimi księżycami, jeśli taki posiadały. Gdy dorosły, dumnie krążyły wśród swych galaktyk. Księżyce nowej planety były martwe, krążyły wokół niej we śnie. Sama planeta przypominała ogromną pyłową pustynię, której ozdobą były jedynie wzgórza i góry. Siła, widząc to, również bardzo się smuciła. Nie wiedziała, jak podarować planecie radość. Ich wspólny płacz wypełnił powierzchnię planety, tworząc oceany i morza, zbiorniki wodne mniejsze i większe. Płacz, który dał początek źródłom górskim, stopniowo wypełniając nowo tworzące się koryta rzek. Siła, bojąc się zatopienia planety, skierowała wszystkie wody w jedno miejsce, nazwane później Wszechoceanem, na który składały się ocean wód ciemnych, jasnych i błękitnych oraz liczne morza i zatoki. Widząc to, z nowej planety powoli znikał smutek. Następnie siła, chcąc wyróżnić planetę spośród innych, otoczyła ją miłością. Miłość wytworzyła idealne ciepło, którego było zbyt mało na innych planetach, a zbyt wiele we wnętrzu gwiazd. Wytworzone ciepło obudziło drzemiące wśród drobin życie. Z zielonych odcieni pyłu zaczęły wyrastać wszelakie rośliny zielone, które zapełniły szare zbocza gór i rozległe równiny. Pył o niebieskim kolorze przeobraził się w stworzenia i potwory morskie. Z drobin o innych, wyróżniających się kolorach budziły się zwierzęta lądowe i powietrzne. Ze złotych i srebrnych odcieni pyłu obudziła się magia i wszystkie magiczne stworzenia. Wszystko, co zostało obudzone przez miłość, żyło ze sobą w zgodzie i pokoju. Było też kilka drobin, które nie miały koloru. Wytwarzały one trochę własnego ciepła, mimo to budziły się one najdłużej. Sprawiła to ich bezbarwność, która podczas budzenia się chłonęła kolory jasne i ciemne, dobre i złe. Miłość pobudziła tylko kolory ciepłe, lecz zimne pozostały w powstałych istotach.
Istoty te stały się najmądrzejszymi, najbardziej twórczymi ze wszystkich. Podporządkowały sobie roślinność i zwierzęta. Nauczyły się korzystać z magii. To my nazwaliśmy siebie ludźmi. Korzystając z wszelkich zasobów planety, uczyniliśmy ją sobie poddaną. Zanim ją zaludniliśmy, życie tutaj wyglądało inaczej. Siła nauczyła stworzenia porozumiewać się ze sobą, nauczyła magii, nauczyła okazywać je uczucia. Wszystko żyło wspólnie w niezwykłej harmonii. Planeta stała się najszczęśliwszym miejscem we wszechświecie. Siła wiedziała, że zrobiła już wszystko i pozwoliła rozwijać się życiu samemu. Nic i nikt później nie widział siły ani w przestrzeni, ani w czasie. Nie odeszła. Wszystkie dobre uczucia pochodzą od niej i żyją w każdym stworzeniu i ciele niebieskim. Dzięki niej żyjemy i czujemy. Wiele stuleci po zniknięciu siły relacje między mieszkańcami planety nie zmieniały się. Magiczne stwory pomagały ludziom budować wioski i miasta. Zwierzęta pomagały w uprawie roli. Ludzie odwdzięczali się schronieniem w czasie burzy i zimnych miesięcy oraz przyrządzali im najróżniejsze potrawy, które wymyślali. Pomiędzy wzniesionymi miastami panował pokój i zgoda. Pomagały sobie, handlując surowcami i przekazując zdobytą wiedzę. Kolejne pokolenia z wiedzą swoich przodków wznosiły coraz większe i coraz wspanialsze aglomeracje. Natura i roślinność ustępowała im posłusznie miejsca. Konstruowano maszyny ułatwiające pracę. Spisywano księgi z wszelką wiedzą i pieśniami, które trzymano w bibliotekach. Odgrywano sztuki wraz z magicznymi stworzeniami. Pewnej nocy jeden z księżycy obudził się, najciemniejszy ze wszystkich. Podczas swojej pełni oświetlał planetę fioletowym światłem. Na dzisiaj koniec. Jest już późno, a jutro wyruszamy o świcie. Poza tym wiesz, że od czytania przy świecy bolą mnie oczy. Alvar zwinął pergamin i włożył do torby razem z innymi. Zapasy oleju skalnego kończyły się, a w domu, w którym się zatrzymali, znalazł tylko świecę. Snowweed też był już zmęczony, więc skinął głową, zgadzając się z bratem i owinął szczelnie kocem. Jego brat, zanim postąpił tak samo, schował ich zapasy przed szczurami i chochlikami, ponieważ w nocnej ciszy słyszał ich szuranie.
Tej nocy była pełnia pomarańczowego księżyca, więc mogli spać spokojnie. Dobrej nocy, Snow. Wiedział, że nie dostanie odpowiedzi. Od obudzenia się najciemniejszego z księżycy planety nie usłyszał od niego żadnego słowa. Nie utracił mowy, po prostu coś się w nim zamknęło. Gdy po kilku godzinach Alvar budzi się, Snowid już nie śpi. Nie wiadomo, czy w ogóle spał tej nocy. Znowu miał wizję, którą niechlujnie próbuje zapisać na skrawkach papieru. Robił tak zawsze, od kiedy miał pierwszy sen, tej samej nocy obudzenia się księżyca. Nigdy nie pozwolił bratu przeczytać swoich notatek. Dopiero przy porannym świetle słońca dostrzec można było ogromne obrazy na śnieżno-białych ścianach. Portrety. Kilka mniejszych właściciele pewnie zdjęli pospiesznie opuszczając dom. Przeszukując pokoje, Alvar znajduje parę praktycznych przedmiotów, jak połamane ołówki, cała rolka czystego pergaminu, słownik wszechmagiczny i olej skalny. Resztki jedzenia nie nadawały się do spożycia, spiżarnia była pusta. Młodzieniec postanowił zabrać też historie znane i stworzone, które czytał poprzedniego wieczora bratu. I w tym miejscu urywa się ta opowieść. Zastanawiałem się, czy podzielić się tylko tą legendą o stworzeniu świata, czy również tym fragmentem o braciach, ale zdecydowałem się na całość, no bo czemu nie? Czemu nie wrócę do tej historii? Powstała ona co najmniej kilka lat temu, gdy chodziłem jeszcze do liceum. No i nie miałem większego pomysłu, jak to ma się potoczyć dalej. I pewnie mógłbym wymyślić coś teraz. Ale w trakcie pojawił się pomysł na inną książkę, do której mam już jako taki plan i wiem, jak się zakończy. Więc jeśli znajdę kiedyś trochę motywacji i czasu, to wolałbym się skupić właśnie na tej. Na tej nowej w sensie. A co do rysunków, to wykonałem je kredkami Polycolor od Koh-i-Noora, białą Derwent Drawing, białym żelopisem na czarnym papierze A4 od Cansona 160 gramów. Zdjęcia będą na Instagramie. To wszystko. Dzięki za oglądanie. Czekam na Wasze komentarze. Do następnego. Cześć!
Jeżeli spodobał Ci się ten film, zostaw komentarz i kciuka w górę. Zapraszam także do obejrzenia moich pozostałych materiałów i zasubskrybowania kanału. Znajdziesz mnie również na Facebooku i Instagramie. Linki w opisie. Dzięki.